Witam Was wszystkich na kanale Nie Samym Chlebem. Cieszę się, że możemy dzisiaj razem znowu rozważać w pierwszą niedzielę Adwentu Słowo Jezusa Chrystusa, Słowo Ewangelii, które nas prowadzi do życia, do piękna, do spełnienia. Dzisiaj Jezus nawołuje nas do czuwania. Cały Adwent jest zresztą jednym wielkim zawołaniem: czuwajcie, czuwajcie nieustannie. Ja bym powiedział trochę inaczej, bądźcie uważni na to, co się dzieje dzisiaj. Bo znowu będziemy w czytaniach liturgicznych słyszeć, dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj Słowo Boże mówi do każdego z nas. Dzisiaj Chrystus Pan nam się objawia. Wiemy, że Adwent jest nam dany po to, byśmy się nauczyli oczekiwać na przyjście Jezusa Chrystusa w chwale. Ale też, żebyśmy oczekiwali Pana, który przychodzi dzisiaj. Bo Bóg jest ciągle obecny, Bóg jest ten, ten, który mówi do człowieka nieustannie, który się ukazuje w naszej codzienności. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo w godzinie, w której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Być uważnym na to, co się dzieje wokół mojego życia, w mojej codzienności, w mojej rodzinie, w moich relacjach. Być uważnym, czuwać to znaczy mieć wytężony słuch na działanie Boże. Którędy Bóg chce mnie prowadzić, którędy chce prowadzić moją rodzinę, jakie nowe możliwości mi wskazuje, jakie nowe drogi mi otwiera dzisiaj, bym wzrastał w miłości, w relacji, w przebaczeniu, w modlitwie, w wierze. Czuwać to znaczy być uważnym. Ale na co być uważnym? Tak jak już mówiłem, na, na wszystko, co się dzieje w naszej codzienności, ale przede wszystkim kilka przykładów. Mogę być uważny na to, na przykład jest w rodzinie kłótnia, czy z małżonkiem, czy z przyjacielem, czy z kimś w rodzinie. Człowiek uważny zapyta siebie, co Pan Bóg chce powiedzieć. Przez tą kłótnię, jaką drogę chce, żebym obrał. Co ta kłótnia mi chce powiedzieć? Którędy mamy iść? Jak mamy tworzyć relacje? Jak mamy tworzyć jeszcze głębszą więź? Dla chrześcijanina nawet trudności, nawet kryzysy stają się odkryciem piękna, odkryciem nowych dróg, okazją do kochania, do miłości, do przebaczenia, do życia w jeszcze bardziej intensywny sposób. Być uważnym, czuwać, to nawet kiedy popełniam grzech, zastanowić się, Boże, dlaczego wpadam ciągle w to samo? Co mi brakuje?
Jakie mechanizmy mną władają? Ten grzech, ten upadek, który popełniam często, czego mi może nauczyć? Czyż to nie jest okazja, żeby jeszcze raz wstać, zawalczyć o swoją godność, o swoją świętość? Ten, kto czuwa, ten, kto, ten, kto jest uważny na co swoją codzienność, zauważa, jak je, wiele jest powodów do tego, by wzrastać w człowieczeństwie. Jak wiele jest powodów do tego, by spotkać się z Bogiem, który nadchodzi. Grzech jest okazją do tego, żeby się spotkać z miłosierdziem Pana, by doświadczyć Jego miłości. Kłótnia w rodzinie, jakiś kryzys w relacjach jest okazją do tego, żeby spotkać się jeszcze raz z osobą umiłowaną i by jeszcze raz od nowa rozpocząć jakościową relację. Ten, który czuwa, ten, który uważny jest na codzienność, dzień staje się jednym wielkim odkryciem Bożej obecności, Bożego działania, powiewu Ducha Świętego, ale też okazją do życia, okazją do miłości, do relacji. Ewangelista rozpoczyna dziś Ewangelię takimi słowami: a jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się. Aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Właśnie nie spostrzegli, że jest potop. Żyli, pracowali, żenili się, tak jak Noe. Tylko jaka była między nimi różnica? Noe był uważny na powiew Ducha Świętego. Innymi słowami można powiedzieć, Noe rozważał w swoim sercu i często pytał siebie o sens życia, o to, jakimi drogami iść, jakie opcje życiowe wybierać. I Noe zrozumiał, że musi zainwestować swój czas, swoje siły w budowaniu arki. Arka Przymierza, arka, która pomieściła wszystkie zwierzęta i też ludzi, którzy zrozumieli nadejście potopu i czas zbawienia. Noe zainwestował swoją pracę w to, co łączy, w to, co zbawia, w to, co daje życie. I dlatego Noe wygrał, kiedy przyszedł potop, kiedy przyszła destrukcja na świecie, Noe żył. Tak samo i my możemy ze słów Pana Jezusa się nauczyć. Można jeść, pić, można żyć, można budować relacje na co dzień, ale nie być uważny, nie pytać siebie o sens, nie stawiać sobie znaków zapytania, nie szukać tej dobrej drogi, właściwej, droga, która prowadzi nas ku miłości, ku otwarciu się, ku wzrostu, ku życiu, ku nadziei, ku miłości. Można tej drogi nie szukać albo szukać.
Ten, kto szuka sensu w swoim życiu, ten odnajdzie zbawienie i życie nawet w najbardziej stresowych i kryzysowych sytuacjach. Bo w tym właśnie czasie, trudnym czasie dla niego, on zrozumie, którędy Bóg wskazuje mu iść. On zrozumie działanie Pana Boga i się nie załamie, ale skorzysta nawet z tej trudnej sytuacji. Ale ten, który nie szuka sensu, ten, który żyje z dnia na dzień, a może jeszcze bardziej myśli o tym, co będzie za tydzień, za miesiąc, za rok. Wiadomo, trzeba zawsze myśleć, nie można żyć tylko i wyłącznie dzisiejszym planem dnia. Trzeba planować. Ale ten, który nie myśli o dzisiaj, ten, który się nie zastanawia nad sensem, ten, który nie chce dzisiaj budować konkretnej relacji, konkretnego życia, przyjdzie trudność, przyjdzie jakieś załamanie i ten człowiek po prostu się nie ustoi, bo się załamie. Bo nie będzie wiedział już, którędy iść, którędy podążać, za jaką deskę ratunku się chwytać. Życzę Wam, kochani moi, by ten adwent, by ten piękny czas byłby czasem uważności, byśmy nie przegapili naszych relacji, naszych małżeństw, naszych rodzin, naszych przyjaźni i byśmy ten dzisiaj wykorzystali dla dobra nie tylko swojego, ale i dla tych bliskich, którzy są wokół nas na co dzień. Proszę też Was, byście subskrybowali kanał. Dziękuję za to, że jesteście. Niech Bóg Wam błogosławi i życzę Wam dobrej niedzieli. Z Panem Bogiem.